Cześć wam wszystkim. <clears throat> Cześć wam wszystkim. Ja jestem Łukasz i zapraszam was do kolejnego reaction video, ależ jakże innego. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj reaguję na najnowszy teledysk, najnowszy comeback mojego ukochanego zespołu Dreamcatcher. Teledysk nosi tytuł Scream. Czy będziemy krzyczeć z radości, z ekscytacji? Czy może będziemy krzyczeć z żalu? Choć raczej wątpię w to, bo jak na razie każda piosenka, każdy teledysk, który dziewczyny wydają, po prostu podnosi po prostu barierkę oczekiwań i za każdym razem ją niszczy. Także jak z tyłu możecie widzieć, mam swoją fanowską lampeczkę. Widzę. Tutaj gdzieś jeszcze światło świeci. Tam jest moja półka. Na razie półeczka z albumami Dreamcatcher, ale pewnie za niedługo to już będzie cały regał. Jak tak dziewczyny będą działać. Oczywiście mam swoją koszuleczkę Dreamcatcher, na której byłem na koncercie w tamtym roku. Dobra, już chyba raczej nie będę przedłużać. I co? Jedziemy z tym skoksem, nie? I play. Uuu.
가려진 눈앞이 피로 물들여지네. Tell me why I don't lie.
Juju. O Boże święty. Zła.
차가운 바람은 불고 시선이 느껴져 와.
O.
혈관을 타고 흐르는 Oh pain. 묶여진 두 손 저려오는 이 느낌 모두 내게 돌을 던져도 벗어나지 못해. 하나도 난 재미없어.
O mamuniu.
누구를 위해서인지 누가 좀 말해줘. Tell me. 타오르는 불길 위에 now Please I don't want to scream.
Jakie mam ciary.
Double eyes 눈을 뜬다.
Ja cię. Znowu ta mgła.
눈을 뜬다. Please I don't want to scream.
Ja cię.
Uuu. Ale to daje.
어둠 속에 퍼져 scream. 가면 뒤에 trick 가소로운 freak 커진 증오가 나 무작위 속에 target 타오른 갈증 삼켜도 위선은 다 내 탓이라 해.
Znowu rapuje. Jak mi tego brakowało w dejavu.
내 멀리 거친 절벽 위에 후회만 남을 선택이 돼. 날카로운 칼날처럼 날이 선 말이 상처되어 파고들어도 끊지 못하는 숨.
O, z własnym mieczem masakra. Ja cię.
하나도 난 알 수 없어. 누구를 위해서인지 누가 좀 말해줘 tell me.
Nie tykaj tego.
피어오른 연기 속에 나 Please I don't want to scream. Devil eyes come. 눈을 뜬다.
O, Kahion.
눈을 뜬다. 모두 떠난 후 다시 눈을 떠 사라져버린 흔적.
Ja. Żeby tutaj nie przekląć zaraz.
Can't believe me. 슬퍼하지 마라 no more no more no more. 날 위해 no more no more no more. 어, 어, 네가 본 모든 걸 잊어. 아무 일 없었다 믿어.
A.
그렇게 하나둘 모두가 미쳐가. I just wanna make you scream. 모두 나를 보고 scream. I just wanna make you scream.
Jakoś tak, nie? To be continued. Ja cię nie kręcę. Znowu to zrobiły. Po prostu z... znowu to zrobiły. Ja cię nie kręcę. Ale że Gahyun znowu rapowała. Je, dzięki ci. Boże, po prostu ta jak zarapowała w...
P D, a to jak teraz zarapowała, to jest... No może nie przepaść, ale no kawał solidnej pracy zrobiony. Nie ma co... Mi się wydaje, że ten teledysk należy do Gahyun. Mimo że wszystkie... Przepraszam. Wszystkie dziewczyny wyszły po prostu genialnie, to Gahyun swoim rapem to po prostu wygrała. Masakra. Ten to be continued. No tak, bo to jest po prostu początek jakiejś nowej historii, nowej ery. Ale znowu się pojawiła ta piruński dym, mgła, czy cokolwiek to jest. I to było przez wszystkie. Znaczy, no może nie wszystkie, ale dwa albo trzy teledyski miały też tą, to, to, to coś. Kurczę, bałem się, że to może być kiepskie. Czy może nie kiepskie, ale ponad ich siły, ale nie, po prostu to, co dziewczyny po prostu tkną, to zmieniają po prostu czystą poezję, czystą sztukę. Wow. Ja się normalnie cieszę, że ja zdążyłem jeszcze przed robotą to machnąć. No nic. Ja będę leciał. W miarę możliwości dla wszystkich międzynarodowych InSomnia. Postaram się do końca weekendu dodać angielskie napisy. Także subskrybujcie, lajkujcie, dzwoneczek i streamujcie.